Hej kochani, witam Was w kolejnym Wybierz Kartę. Dzisiejszym tematem, tytułem jest, czy to będzie mój partner bądź moja partnerka docelowa. Myślę, że zasady są już znane, jeśli nie, to tylko wspomnę. Zadajemy sobie to pytanie, myślimy o danej osobie, następnie wybieramy cyferkę 1, 2 albo 3 i słuchamy mojej interpretacji. Zatem zapraszam do wysłuchania. Czy to będzie mój partner bądź moja partnerka docelowa dla osób, które wybrały grupę kart numer 1? Czy to będzie mój partner bądź moja partnerka docelowa dla jedyneczek? Czy to będzie? No, pokazuje się bardzo ładnie. Karty pokazują, że to jest bardzo, bardzo możliwe, ponieważ jest królowa kielichów, to jest partnerka docelowa bardzo często, matka dzieci, żona, partnerka, wybranka serca, także jak najbardziej, tylko żeby nie zakończyć tej relacji, bo coś może zakończyć tę relację. Karty pokazują, że możecie mieć trochę walki serca z rozumem, trochę rozterek, rozum sobie, serce sobie, także może być coś takiego, może być dużo emocji, ale trzeba odejść od starych schematów działań, od starych złych zachowań. Karty pokazują, żeby umiarkować, uspokoić swoje emocje, ustabilizować się emocjonalnie i nabrać dystansu do wielu kwestii, a wtedy jak najbardziej karta kochanków mówi o romansach, o wyborach, o decyzjach do podjęcia, także to może być wasza partnerka bądź partner docelowy, ale to wy będziecie finalnie wybierać, ponieważ tutaj trójkąty emocjonalne się pojawiają, także ktoś jeszcze się pojawi i to wy będziecie wybierać. Dziękuję bardzo serdecznie. Teraz zobaczymy, czy to będzie mój partner bądź moja partnerka docelowa dla osób, które wybrały grupę kart numer 2. Czy to będzie mój partner, moja partnerka docelowa? Czy to będzie? Czy to będzie? No tutaj będzie trochę ciężko, to może być bardzo wartościowa osoba w waszym życiu przede wszystkim, ale należy wyzbyć się tak zwanych, no, Piotrusiów panów w swoim życiu, tak? Ponieważ możecie wy mieć takie tendencje do bycia takim troszeczkę dziecinnym, ale to też ta osoba może tak być, także trzeba nad tym to przypracować. Czwórka kielichów mówi o tym, że należy patrzeć patrzeć na to, co macie wokół siebie, tak? Dostrzegać wartość swoją, tej osoby, swojej relacji, dostrzegać to, co macie przed noskiem, bo możecie mieć tendencję do niezauważania tego. Rycerz mieczy mówi o komunikacji, trzeba poprawić komunikację, trzeba być asertywnym, bronić własnego zdania, nie dać się blokadom energetycznym, niedostatkom energetycznym, nie zakładać nic na zapas, nie pisać w głowie czarnych scenariuszy, zastanowić się, pokontemplować, czy to jest naprawdę osoba, której wy potrzebujecie, której wy oczekujecie, czy to jest ta osoba, czy wy naprawdę spełnicie się razem jakby wzajemnie. No i wówczas jest królowa denarów, czyli kobieta bardzo ważna, wartościowa, oczywiście może być to mężczyzna, osoba bardzo ważna, wartościowa, istotna w waszym życiu, aczkolwiek nie musi być to partnerka, partner docelowy, tak? Czy docelowa. Także to jest, jakby będzie zależało od was, czy to będzie wasza partnerka bądź partner docelowy, to może być, na pewno to będzie bardzo ważna istota w waszym życiu. Dziękuję bardzo.
I czy to będzie mój partner bądź moja partnerka docelowa dla osób, które wybrały grupę kart numer 3. Grupę kart numer 3. Czy to będzie? Niesamowite, tasowałam, a takie same karty jak w przypadku dwójeczek. No właśnie, czyli trzeba się wyzbyć jakiejś takiej troszeczkę dziecinności w waszym życiu. Karta głupca mówi o nowych możliwościach, ale też warto zwracać uwagę, żeby odsuwać od siebie Piotrusiów Panów i swoje też emocje gdzieś tam uspokajać. Trzeba dostrzegać wartość swoją, swojej relacji, tej osoby, dostrzegać to, co macie przed noskiem, być asertywnym, asertywną, bronić własnego zdania, nie bać się komunikacji, nie dać się niedostatkowi, jakimś brakom energetycznym, nie zakładać nic na zapas, nie pisać w głowie czarnych scenariuszy, pokontemplować, czy to jest ta osoba właśnie wartościowa, czy z nią chcecie wiązać swoją przyszłość. I jak najbardziej jest królowa denarów, czyli kobieta doskonała, wręcz kobieta bardzo ważna, to może być też mężczyzna, oczywiście osoba bardzo istotna w waszym życiu, także ta osoba będzie bardzo ważną, istotną osobą w waszym życiu, co nie znaczy, że musi być osobą docelową. To od was będzie wszystko zależało, ale tak jak najbardziej są szanse, że będzie docelowa. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że to wybierz kartę się Wam podobało. Jeśli macie jakiekolwiek propozycje, to piszcie w komentarzach albo w wiadomościach prywatnych. Ja to wszystko realizuję, jak widać. No i cóż, trzymam kciuki, życzę powodzenia. Do usłyszenia, do zobaczenia.